Cześć, tutaj Mery Spolsky, siedemdziesiąt lat. Tyle na pewno nie mam i nie umiem sobie wyobrazić. Chciałabym z okazji urodzin Pałacu życzyć, żeby stał do końca świata i jako uczestniczka Pałacu i na chórach, i na zajęciach tanecznych pamiętam, jaki był dla mnie ważny i jak dużo się przyczynił do moich muzycznych różnych aktywności. Wszystkiego najlepszego! sto lat, sto lat, sto lat, niechaj żyje nam milion lat i niech stoi na twardych fundamentach. Au!
Sto lat, kochany Pałacu Młodzieży, trudno byłoby bez Ciebie. Nazywam się Miłka Skalska, jestem dziennikarką i pierwszy raz progi tego miejsca przekroczyłam, gdy miałam sześć lat. Starałam się dostać do zespołu Gawęda, ale okazało się, że sześć lat to trochę za mało w życiorysie, więc swoją historię w Pałacu Młodzieży zaczęłam od działu podstawowego. Biegałyśmy z koleżankami do pani Kwasuckiej na zajęcia, gdzie uczyłyśmy się różnych podstawowych rzeczy w życiu, bardzo potrzebnych, na przykład pieczenia rogalików, czy zrobienia misia jogi w taki sposób, aby biegał jak w kreskówce. Rok później weszłam w szeregi Gawędy i rozpoczęłam swoją historię w zespole, ale jednocześnie zaczęłam żyć życiem pałacowym. To jest tak fantastyczne miejsce dla młodego człowieka, że trudno sobie wyobrazić lepsze. Po pierwsze dlatego, że można rozwijać swoje zainteresowania, a pracowni jest tak bardzo dużo, że można odkryć swoją pasję. Ale po drugie, dlatego, że same wnętrza pałacu są niezwykle ciekawe. Człowiek, który przekracza te progi i staje się członkiem zajęć pałacowych, ma do dyspozycji kino, do którego może pójść zawsze wtedy, kiedy jest seans i siedzieć sobie jak u siebie we własnym kinie. Jednym z fantastyczniejszych miejsc w pałacu jest basen, dziesięciometrowa wieża. Gdy przybiegałam na zajęcia po szkole, czasami zdarzało mi się, że byłam tutaj dużo wcześniej niż zaczynały się zajęcia. Wówczas szłam na trybunę na basen i tam obserwowałam dziewczyny, które pływały synchronicznie, panów, którzy skakali z tej dziesięciometrowej wieży i to było fascynujące, ponieważ basen jest no, niezwykły kubaturowo i daje niezwykłe możliwości ćwiczeniowe, ale jednocześnie jest to jedno z elegantszych miejsc do obserwowania tego wszystkiego. Czasami zdarzało mi się, że przysiadłam tam i odrabiałam lekcje, zanim zaczęły się moje zajęcia pozalekcyjne. Poza tym fascynującą historią było odkrywanie wnętrz pałacowych dla takiego młodego człowieka, przechodzenie z jednego, z jednej przestrzeni do drugiej, tak jak na przykład czasami nam się zdarzało, gawędziarzom, nosić rekwizyty, nie przechodząc z Pałacu Młodzieży, z naszych sal, które znajdowały się w tej części pałacu, Do sali kongresowej nie na zewnątrz, tylko za kamarkami w środku pałacu. Wtedy byliśmy odkrywcami tej przestrzeni i do dziś mam takie poczucie, że Pałac Młodzieży, a co za tym idzie Pałac Kultury i Nauki, który dziś zwiedzają wycieczki, jest moim miejscem, które znam dobrze, właśnie dzięki temu, że spędziłam tutaj czas swojej młodości. A to, co wyciągnęłam z tego czasu poza znajomością tego historycznego już przecież dzisiaj miejsca, to cały szereg umiejętności, które sprawdzają mi się w życiu. Gawęda dawała ogromną dyscyplinę życiową, obycie ze sceną, ale także taką pasję do bycia w społeczności, jaką był ten zespół. No a przecież grupa młodych ludzi z Pałacu Młodzieży to też jest taka społeczność, więc grupie społecznej, jaką są uczestnicy zajęć w Pałacu Młodzieży, instruktorzy, dyrekcja Pałacu Młodzieży, życzę wspaniałego odkrywania świata z tej perspektywy pałacowej. Życzę, żeby Pałac Młodzieży trzymał się dobrze i żeby wychowywał kolejne wspaniałe, mądre, odważne pokolenia, które idą dzielnie w świat. Pozdrawiam bardzo serdecznie. Miłka Skalska.
Się cieszę, że Pałac Kultury i Nauki stoi w tym miejscu w centrum Warszawy do dziś. I mam nadzieję, że będzie stał jeszcze przez długie lata. Bo mimo różnych kontrowersji związanych z jego historią, tudzież z samą bryłą, we mnie od początku wzbudzał same pozytywne uczucia. Kultura, rozrywka, edukacja, sport na najwyższym poziomie. Tego właśnie tu doświadczałem. A już szczególnie piękne chwile spędziłem tutaj w swoich nastoletnich latach, właśnie w Pałacu Młodzieży. To tu kształtował się mój charakter, to tu zdobywałem cenne umiejętności. Tu stawiałem pierwsze kroki w ratownictwie wodnym i zresztą pracowałem w tym zawodzie jako młody człowiek. Za wodniaka uważam się do dziś i pływam na pokładach dużych żaglowców po morzach świata. To tutaj po raz pierwszy trzymałem w ręku mikrofon, stojąc przed dosyć dużą publicznością i tak odkryłem swój talent głosowy, który jest podstawą wykonywanego przeze mnie zawodu do dziś. Z okazji siedemdziesięciolecia Pałacu Młodzieży składam najszczersze życzenia uczestnikom, którzy przychodzą tutaj rozwijać swoje talenty kreatywne, naukowe i sportowe, e, oraz dyrekcji, pracownikom Pałacu Młodzieży i wszelkim osobom wspierającym te instytucje. Jednym słowem, wielu lat chwały dla także trochę mojego Pałacu Młodzieży.
Drogi Pałacu, dziękuję Ci za to, że mogłem uczestniczyć i być w sekcji motocyklowej, za to, że jeździłem z Tobą na, na obozy motocyklowe, za to, że zdobyłem Mistrzostwo Polski swoje pierwsze, za to, że mogłem spełniać swoje marzenia, jeździć po świecie na różne rajdy, na przykład na rajdy Dakar. W siedemdziesięciolecie życzę Ci wszystkiego najlepszego, żebyś dużo wychował młodzieży i żebyś po prostu był.
Do Pałacu Młodzieży zacząłem uczęszczać w połowie lat sześćdziesiątych minionego stulecia. Przedmiotem zajęć była szermierka. E, obok dzieciaki kleiły modele samolotów, okrętów w pracowni modelarskiej. Chodziliśmy na basen, korzystaliśmy z biblioteki, uczyliśmy się języków. E, uczyli nas wyśmienici nauczyciele, świetni wychowawcy, bardzo rzetelni trenerzy. Miałem kontakt na planszy szermierczej z najlepszymi ówczesnymi nazwiskami na świecie. Tam kształtowały się nasze charaktery. Tam zdobywaliśmy pierwsze szranki w zawodach sportowych. Pałac Młodzieży był dla mnie drugim domem. Dziesięć lat później z drugiej strony pałacu wylądowałem w doskonałym zespole teatru dramatycznego. Są ludzie, którzy Pałac Kultury traktują jako dar wielkiego imperium, a zatem i symbol podległości. Gdybym tak myślał, musiałbym całą swoją młodość uznać za symboliczną, a ona taka nie była. Była biedna, ale była bardzo rzetelna i prawdziwa. Życzę pałacowi dalszych, długich lat. Niech służy następnym pokoleniom.
Siedemdziesięciolecie Pałacu Młodzieży. No tak, to jest związane bezpośrednio z rocznicą budowy Pałacu Kultury. Ja mieszkałem już wtedy w Warszawie, nazywam się Daniel Olbrychski, jestem aktorem wielu filmów, również historycznych, i gdy zacząłem chodzić do Liceum Batorego w Warszawie, było to pod koniec lat pięćdziesiątych, zapisałem się do Pałacu Młodzieży na sekcję szermierczą, bo byłem pod wrażeniem trylogii Sienkiewicza i trylogii Dumas i chciałem oraz sukcesów polskich szermierzy w tamtych czasach, głównie szablistów Jurka Pawłowskiego, Wojciecha Zabłockiego, i to mi najbardziej wtedy imponowało. I chodziłem do tego pałacu i na sekcję floretu i szabli chyba pełny rok. Ciekawe, że równocześnie do sekcji teatralnej chodziła rówieśnica moja, może o rok młodsza, wysoka, szczupła brunetka, na imię miała Irenka, a nazywała się z nazwiska Kirschenstein. I ona marzyła być aktorką. A potem jako Irena Kirschenstein i Irena Szewińska po mężu zdobyła największą ilość medali olimpijskich, no największą chyba w ogóle polską Yy, nie tylko lekkoatletką, ale w ogóle sportsmenką w historii była. A ja, marząc, żeby być mistrzem olimpijskim, zostałem aktorem. Ale te początki w Pałacu Młodzieży, szermierka przydały mi się, bo wiele, wiele razy brałem prawdziwą szablę do ręki jako aktor. Pozdrawiam wszystkich serdecznie.
Zajęcia w Pałacu Młodzieży to była największa przygoda w czasie mojej szkoły podstawowej. Oczywiście nie w czasie szkoły, tylko po szkole. Uczęszczałem do pracowni modelarskiej, budowałem gokardy, budowałem radia, ćwiczyłem akrobatykę, chodziłem na basen. No tych zajęć było bardzo, bardzo dużo, ale to było coś fascynującego. Po prostu poznawałem nowe obszary, nowy świat, miałem doskonałych wykładowców i bardzo za ten czas dziękuję. Z okazji siedemdziesiątych urodzin Pałacu Młodzieży życzę, abyście dalej inspirowali młodych ludzi. Życzę, żebyście inspirowali, uczyli, wychowywali i odkrywali im nowe lądy. Wszystkiego najlepszego, kolejnych wspaniałych siedemdziesięciu lat. Dziękuję za wszystko. Krzysztof Ibisz.
Cześć, nazywam się Martyna Wojciechowska i sporą część mojego życia, tego młodego życia, spędziłam w Pałacu Młodzieży. Słuchajcie, to były cudowne lata. Nie, nie pamiętam dokładnie, kiedy zaczęłam uczęszczać do pałacu, konkretnej daty, ale miałam wtedy jakieś sześć lat i zaczynałam od trenowania gimnastyki artystycznej. Wiele, wiele lat spędziłam w salach Pałacu Młodzieży na treningach, morderczych treningach, <laughs> przyznaję, ale było to, było to świetne doświadczenie, bardzo szlifujące też nie tylko ciało, ale, ale charakter. A potem, i tu uwaga, znalazłam moją legitymację już z późniejszych lat, w osiemdziesiątym siódmym roku, z pewnością, mam na to dowód, uczęszczałam na zajęcia grafiki, w ogóle na różne plastyczne zajęcia. Słuchajcie, wyglądałam wtedy tak, <laughs> tak, to jestem ja. osiemdziesiąty siódmy rok, osiemdziesiąty ósmy, osiemdziesiąty dziewiąty, o czym świadczą tutaj te stemple w legitymacji. I chciałabym bardzo serdecznie pogratulować Pałacowi Młodzieży siedemdziesiątych urodzin, życzyć wszystkiego, co najlepsze. Nie stu lat, dwustu, trzystu, pięciuset, ponieważ to jest magiczne miejsce, w którym dorastałam ja i dorastało wiele osób i to miejsce naprawdę jest ważne i ma szczególne miejsce w moim sercu, więc legitymacja członkowska, jak widać, byłam wtedy fanką Smurfów, <laughs> chyba. E, bardzo dziękuję, bardzo serdecznie Wam polecam to miejsce. E, naprawdę te, ten czas, który tam spędziłam i ludzie, których tam poznałam i osoby, które nas uczyły, dzieliły się swoją wiedzą, to jest miejsce przesiąknięte prawdziwą, prawdziwą pasją. Więc jeszcze raz wszystkiego, wszystkiego najlepszego z okazji urodzin.
siedemdziesiąt lat Pałacu Młodzieży. Wow! Gratulacje! W tym momencie czuję jednocześnie i wzruszenie, ale i wielką radość, bo wszystkie wspomnienia, jakie mam z zajęć, na które uczęszczałem do Pałacu Młodzieży, są jak najbardziej pozytywne. Pamiętam te zajęcia techniczne, muzyczne, chociaż akurat na muzyczne byłem tylko dwa razy, pierwszy i ostatni, bo do muzyki nie mam zupełnie talentu, ale najdłużej chodziłem do sekcji trenera Rękasa, a dokładnie skoków do wody. Chodziłem na basen tam w Pałacu Kultury, ale też i właśnie skoki do wody. I tam bardzo dużo ważnych rzeczy się nauczyłem. Punktualności, słuchania trenera, ciągłego rozwoju, dobrego przygotowania do zajęć i stretchingu po zajęciach. Mieliśmy też fajną grupę osób, z którymi było i wesoło, i ciekawie. I to tak naprawdę dało mi taką, taki fundament, który pozwolił mi w kolejnych latach rozwinąć swoją pasję do sportu, a przede wszystkim do żeglarstwa. Wpierw w kraju, później w Europie, na świecie, na Igrzyskach Olimpijskich. I tak naprawdę wszystko, co także, czego się nauczyłem w Pałacu Kultury i w Pałacu Młodzieży, jest ze mną do dzisiaj. Jeszcze raz bardzo dziękuję. Trzymam kciuki za kolejne siedemdziesiąt lat, a nawet sto. Niech się dzieją tam fajne rzeczy, tak jak, których ja również doświadczyłem w tamtych czasach. Pozdrawiam serdecznie.
Witam serdecznie, Tomasz Puzon Jamaki. Chciałem z, z okazji siedemdziesięciolecia Pałacu Młodzieży złożyć życzenia najserdeczniejsze i wiadomo, żeby tu jak najwięcej w tym pałacu było sportu. Us!
Cześć, witam, tu Radek Liszewski, zespół Weekend się kłania. Moi drodzy, właśnie jesteśmy w pewnym obiekcie, no zresztą chyba ta nazwa zdradza, gdzie jesteśmy, właśnie Pałac Młodzieży. A dlaczego tu jestem i dlaczego do Was mówię? Bo Pałac Młodzieży obchodzi siedemdziesięciolecie. Z tej okazji życzę wszystkiego, co najpiękniejsze. Przewija tu się bardzo wiele młodych osób, wychowuje tu się bardzo wiele fajnych talentów, wykuwa przede wszystkim, bym powiedział, a ja osobiście uwielbiam tutaj poprzychodzić i trochę poskakać do wody. Także jeszcze raz z tej okazji wszystkiego, co najpiękniejsze, samych pięknych dni, wszystkiego dobrego. Pozdrawiam, cześć!
Cześć, Piotrek Świerczewski. Chciałem życzyć wszystkiego najlepszego, najcudowniejszego, bo siedemdziesięciolecie Pałacu i to, co Radek powiedział wcześniej, samych sukcesów sportowych młodzieży życzę i kolejnych siedemdziesięciu lat. Do zobaczenia na basenie.
Może trudno w to uwierzyć, ale byłem kiedyś młodzieżą. Mało tego, byłem w Pałacu Młodzieży i teraz, kiedy sobie to przypominam, to łączy się to wspomnienie w sposób realny i abstrakcyjny. Bo kiedy przekraczałem tę bramę w Pałacu Kultury, która prowadziła do Pałacu Młodzieży, to stawałem się częścią czegoś, co się nazywało Gawenda. To była drużyna harcerska i robiłem tam rzeczy, o których nigdy bym, o które nigdy bym siebie nie podejrzewał. Mianowicie to była drużyna artystyczna, więc śpiewałem, tańczyłem, jakieś kukiełki poruszałem, a ja nigdy nie miałem w tym kierunku uzdolnień, ale podobała mi się atmosfera w tym Pałacu Młodzieży, bo on był taki wyjęty z tej rzeczywistości, która średnio mi się podobała. Miałem dużo bardzo fajnych kolegów i do tego w różnym wieku, co też pomagało przezwyciężyć takie bariery pokoleniowe, prawie, no bo ja miałem mało naście, a oni mieli wiele naście, a druh główny Kierozalski miał, no nie wiem, może i ponad trzydzieści. Podobało mi się to. A poza tym w Pałacu Młodzieży oglądałem od środka ten budynek, który był imponujący i dziwny. Na przykład widziałem basen, który tam był, albo z okazji świąt, wyobraźcie sobie, na klatce schodowej wykonali jakimiś tekturami czy czymś te piętra i można było na tyłku zjechać z trzeciego piętra na parter. Tak o, po prostu. Wtedy, kiedy nie było takich wesołych miasteczek. No i byłem tą młodzieżą i byłem i podobało mi się.
Pałac Młodzieży i gawenda, która w Pałacu Młodzieży się znajdowała, to był mój drugi dom. To było całe moje dzieciństwo, właściwie od wczesnej podstawówki do e, czasu matury. To stąd do dziś mamy najlepszą paczkę przyjaciół, to stąd przede wszystkim mam męża, którego w Gawędzie poznałam. Dzisiaj mamy dwójkę dzieci, które też do pałacu chodzą na gimnastykę artystyczną i na skoki do wody. I to jest niesamowite uczucie pojawiać się tutaj jako rodzic. Długie były próby w Gawędzie, nasi rodzice tutaj nie raz, nie dwa, długo czekali, spędzali, wiele książek przeczytali, czekając na nas, a teraz ja czekam, aż mój syn z pałacu wyjdzie i są pewne rzeczy, które się tutaj nie zmieniły. Te wnętrza, ten zapach wciąż są te same, no i te idee, które pałac na siedemdziesięciolecie ze sobą niesie.
Dzień dobry Państwu. Nazywam się Sławomira Łozińska. Jestem aktorką. Jestem wychowanką i absolwentką Pałacu Młodzieży w Warszawie. Uczęszczałam przez wiele, wiele lat na zajęcia z pływania synchronicznego i od tamtych czasów, które właściwie są połączeniem końca szkoły podstawowej i całego liceum, a nawet początku studiów, bardzo byłam związana z Pałacem Młodzieży.
I teraz z okazji tak pięknego jubileuszu, siedemdziesięciolecia, składam wszystkim wychowankom, wszystkim instruktorom, trenerom, pracownikom, wszystkim tym, którzy byli związani z pałacem, wszystkim tym, którzy są związani z pałacem i wszystkim tym, którzy będą związani z pałacem, do czego bardzo, bardzo zachęcam, składam życzenia ogromnej miłości, czułości i pięknych wspomnień. Naprawdę pięknych.
Cześć kochani, z tej strony Zosia Klepacka, medalistka Igrzysk Olimpijskich z Londynu w windsurfingu. Pałac Młodzieży obchodzi swoje siedemdziesięciolecie już w kwietniu. Z tej okazji chcę Was zaprosić do uprawiania sportów, do aktywności, bo sport to zdrowie. Moja przygoda właśnie ze sportami zaczęła się ponad trzydzieści lat temu właśnie w Pałacu Młodzieży. Zaczynałam od skoków do wody i od pływania synchronicznego. Potem były kolejne dyscypliny, aż w końcu deska z żaglem. Moja koronna dyscyplina. Zdobyłam wszystko, co było w tym sporcie możliwe. Do zobaczenia w kwietniu. Pozdrawiam. Trzymajcie się.